Obchody jubileuszu 50-lecia pożycia małżeńskiego przeniesione do sali sesyjnej ratusza. W miniony piątek w centrum handlowym Gemini otwarto wystawę zdjęć artystów biorących udział w niedawnym koncercie Gramy Dobro. Bielska spółka wodociągowa Aqua SA po raz pierwszy przyłącza się do obchodów Światowego Dnia Wody. Z tej okazji pracownicy firmy przygotowali specjalne atrakcje. Kolejny bohater kreskówek rodem z Bielskiego Studia Filmów Rysunkowych będzie miał w mieście swój pomnik. Tym razem upamiętniony zostanie Pampalini, łowca zwierząt. Start-upowcy z Bielska Białej i okolicy po raz czwarty wzięli udział w lokalnej edycji Startup Europe Week. Tym razem spotkanie poświęcono zagadnieniom z dziedziny e-commerce. Obchody jubileuszu 50-lecia pożycia małżeńskiego przeniesione do sali sesyjnej ratusza. Małżonkowie obchodzący Złote Gody do tej pory goszczeni byli w Bielskim Urzędzie Stanu Cywilnego, znajdującym się vis-a-vis zabytkowego budynku ratusza. Zazwyczaj uroczystość odbywała się w dwóch turach, gdyż sala USC nie mieściła wszystkich jubilatów oraz członków ich rodzin. Władze miasta uznały więc, że warto przenieść spotkanie do obszernej, reprezentacyjnej sali sesyjnej budynku przy Placu Ratuszowym 1. Pierwsze obchody 50. rocznicy małżeństwa zgromadziły 25 par, którym życzenia i honorowe medale przyznawane przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej przekazał prezydent Bielska-Białej Jarosław Klimaszewski. Asystowali mu proboszcz parafii Opatrzności Bożej ksiądz dr Andrzej Mojżeszko wraz z pracownikami Urzędu Stanu Cywilnego. Prócz życzeń i kwiatów było oczywiście zwyczajowe zdjęcie oraz toast lampką szampana.
Chcemy podkreślić, jak dla nas, dla miasta, dla władz samorządowych ważna jest rodzina, bo tak naprawdę do tego to się sprowadza. I te jubileusze 50-lecia i więcej są dla nas bardzo ważnym wydarzeniem w mieście. To podkreślamy również przez insygnia władzy prezydenckiej, które tylko na wyjątkowe okazje się zakłada. To już jest slogan i wszyscy wiedzą, że rodzina to podstawowa komórka społeczna i trzeba o nią dbać i na poziomie kraju, i na poziomie samorządu. Tyle lat życia wiemy wszyscy, oby jak najwięcej zawieramy związki małżeńskie, że to jest nie tylko te łatwe chwile, ale też problemy do rozwiązania, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, kiedy, no, co tu dużo ukrywać, wiele małżeństw nie trwa do tej końca tej obietnicy ślubnej i tym bardziej należy promować właśnie takie wieloletnie małżeństwa i podkreślać, że jesteśmy z nich, z naszych seniorów ogólnie bardzo dumni.
W miniony piątek w centrum handlowym Gemini otwarto wystawę zdjęć artystów biorących udział w niedawnym koncercie Gramy Dobro. Wystawa upamiętnia wspaniały koncert bielskich artystów protestujących przeciwko mowie nienawiści w naszym życiu społecznym. Autorem fotografii jest Arkadiusz Tumidajski, a prezentowane portrety zostały wykonane w dniu koncertu w kuluarach Teatru Polskiego na gorąco po zejściu ze sceny każdego artysty. Zdjęcia wystawione będą na licytację, a cały dochód zostanie przeznaczony na bielskie hospicjum.
No ja staram się być zaraz o krok za bielszczanami, którzy są pełni dobrych pomysłów. Takim był również ten koncert, do którego tak naprawdę prezydent czy urząd się po prostu przyłączył, a to jest cała akcja, można powiedzieć, obywatelska i bardzo dobrze. No i tam już w trakcie koncertu powstała taka spontaniczna w zasadzie idea, żeby wszyscy wykonawcy, w tym również ja, przystąpili do zdjęć, które będą wystawione niedługo w jednym z centrów handlowych w naszym mieście i będzie licytacja również celem przeznaczenia pozyskanych środków na hospicjum w Bielsku-Białe. Także kolejne fajne wydarzenie, kolejny szczytny cel. I tak mi się wydaje, że ta akcja Gramy Dobro nie zakończy się tylko na tych dwóch wydarzeniach, że stanie się z tego cykliczne wydarzenie. Z tego co wiem, mogę uchylić rąbka tajemnicy, w wakacje chyba jeden z koncertów na rynku również będzie kontynuacją tej akcji. Już dzisiaj oczywiście w odpowiednim terminie poinformujemy. Wszystkich zapraszam.
Bardzo się cieszymy. Ja chciałam wszystkim organizatorom, wykonawcom podziękować za to, że dostaliśmy wsparcie finansowe, które jest nam bardzo potrzebne, ponieważ dofinansowanych mamy tylko 16 łóżek, a pacjentów mamy na okrągło 26-28, więc my jako zarząd staramy się w różnych miejscach te pieniądze zdobyć, a tutaj no, jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni z tego, że miasto, Teatr Bielski po prostu nas wspomagają. W imieniu pacjentów przede wszystkim chciałam podziękować.
Bielska spółka wodociągowa Aqua S.A. po raz pierwszy przyłącza się do obchodów Światowego Dnia Wody. Z tej okazji pracownicy firmy przygotowali specjalne atrakcje. Światowy Dzień Wody przypada na 22 marca i w tym dniu Aqua zaprasza do swojego stoiska ekologicznego usytuowanego w Galerii Sfera 2.
Drodzy Państwo, pierwszy raz organizujemy Światowy Dzień Wody. Mamy nadzieję, że stanie się to imprezą cykliczną.
W dniu tym chcielibyśmy Państwu uświadomić znaczenie ekologii, przyrody, wody. Przygotowaliśmy dla Państwa mnóstwo atrakcji, niespodzianek, szczególnie dla młodszego pokolenia. Będą również nagrody, ale przede wszystkim będzie wystawa, która uświadomi Państwu znaczenie wody dla życia człowieka, dla przyrody. Pomoże Państwu poznać historię wodociągów bielskich, bo nie wiem, czy Państwo wiedzą, już w XV wieku powstały pierwsze wodociągi. Były to wodociągi drewniane. I taki wodociąg będzie można w sferze też zobaczyć.
Dzień później, w sobotę, wszyscy chętni będą mogli przespacerować się po koronie zapory w Wapienicy.
Mam przyjemność zaprosić Państwa do zwiedzania moim zdaniem jednego z najbardziej urokliwych miejsc w Bielsku Białej, a mianowicie Korony Zapory w Wapienicy. Z okazji tego specjalnego dnia pierwszy raz od 90 lat udostępniamy koronę zapory. Będzie to zapewne niezwykłe przeżycie dla Państwa i serdecznie zapraszam od godziny 10 do 16.
W obu miejscach przybyłych niezależnie od wieku czekają dodatkowe atrakcje i niespodzianki. Kolejny bohater kreskówek rodem z Bielskiego Studia Filmów Rysunkowych będzie miał w mieście swój pomnik. Tym razem upamiętniony zostanie Pampalini, łowca zwierząt. Po Bolku i Lolku oraz Reksiu to już trzecia bajkowa postać, która doczeka się w Bielsku Białej swojego pomnika z brązu. Pampalini, łowca zwierząt to serial animowany dla dzieci, realizowany przez twórców Bielskiego Studia Filmów Rysunkowych w latach 1975-1980. Opowiada o Pampalinim, myśliwym, który wyłapywał zwierzęta na handel. Nie był jednak zbyt mądry, dlatego jego fortele zawsze kończyły się niepowodzeniem.
Udało się nam właśnie pozyskać na to środki. Rada Miejska przegłosowała przekazanie do naszego budżetu pieniążków na postawienie, posadowienie kolejnej rzeźby. W tym bieżącym roku będzie to Pampalini, łowca zwierząt, bohater kreskówek z naszego bielskiego studia. Stanie on w towarzystwie jednego ze zwierzaków, z którymi występował w tym serialu. Jesteśmy na takim etapie, że prowadzimy intensywne prace przygotowawcze, zarówno w kontekście rozmów z rzeźbiarzami, którzy byliby w stanie podjąć się wykonania rzeźby w brązie, jak i prace przygotowawcze odnośnie poszukiwania odpowiedniej działki, miejsca godnego tego oto łowcy zwierząt. Tak więc działamy. Chcielibyśmy, ażeby ta rzeźba stanęła w tym roku. Jak najbardziej jest to realne, ale myślę, że nie jest to nasze ostatnie słowo. Mamy tutaj również na myśli kolejną rzeźbę, Prowadzimy prace, rozmowy, które mają na celu uzyskanie praw i uzyskanie wszelkich możliwych pozwoleń, ażeby w przyszłym roku w naszym mieście znalazła swoje miejsce czwarta rzeźba z bardzo popularnego i szalenie lubianego serialu Porwanie Baltazara Gąbki.
Start-upowcy z Bielska-Białej i okolicy po raz czwarty wzięli udział w lokalnej edycji Startup Europe Week. Tym razem spotkanie poświęcono zagadnieniom z dziedziny e-commerce. Spotkanie odbyło się w środę 13 marca w siedzibie Metrum Jazz Club. Startup Europe Week to największa regionalna inicjatywa przedsiębiorczości na świecie, którego celem jest pomaganie przedsiębiorcom w rozwoju niezależnie od tego, gdzie się znajdują. Osiąga się to poprzez serię lokalnych wydarzeń, które łączą tamtejsze ekosystemy i pokazują przedsiębiorcom, jakie wsparcie jest dostępne w danym mieście i regionie. Bielskie spotkanie poświęcono tym razem handlowi w internecie, a ekspertami przeprowadzanych prezentacji byli znani branżowi specjaliści praktycy e-commerce.
My już po raz kolejny organizujemy wydarzenia pod tytułem Startup Europe Week. Rozpoczęliśmy kilka lat temu, po raz kolejny odbywa się to w klubie Metrum. Organizujemy to spotkanie wspólnie z Fundacją Startup Podbeskidzie, a to miejsce jest szczególne, dlatego że ono ma swoisty klimat i pozwala na takie łatwe i bezpośrednie nawiązywanie kontaktów dla wszystkich tych, którzy tutaj przychodzą, a przychodzą tutaj głównie przedsiębiorcy, startupowcy, ci, którzy chcą rozpocząć działalność gospodarczą, ci, którzy chcą coś zrobić, a ci, którzy liczą na pomoc innych, tych, którym już się coś udało, którzy już coś osiągnęli i tych, którzy mogą coś powiedzieć na temat rozwoju przedsiębiorstwa.
Wiek nie gra roli, przeważnie są to ludzie młodzi, zaraz po studiach lub nawet po technikum, którzy mają wiedzę, jak coś zrobić, właśnie napisać soft, zrobić jakąś innowację technologiczną, tak więc próbują już na tym etapie. Natomiast tutaj to nie jest reguła. Również osoby po 30, po 40 próbują swoich sił, budują przedsięwzięcia innowacyjne technologicznie i jak statystyki pokazują, to właśnie w okresie między 35 a 40 rokiem jest największe prawdopodobieństwo, że ta mieszanka doświadczenia i innowacji przyniesie powodzenie.
Startup Europe Week jest obecny w ponad 300 miastach 50 krajów. Podczas trzech poprzednich edycji na całym świecie w spotkaniach uczestniczyło ponad 150 tysięcy przedsiębiorców, a globalna widownia liczyła ponad 6 milionów osób.